Mit o Tezeuszu i Ariadnie. Była raz sobie piękna i młoda Ariadna. Mieszkała na greckiej wyspie Krecie wraz ze swoim ojcem, królem Minosem. Nie miała jeszcze męża, jednak niedługo na wyspę przybył Tezeusz. Jednak nie po to, aby ożenić się z dziewczyną, lecz w sprawie o wiele ważniejszej, można rzec nawet, że w państwowej. Powodem jego przybycia było pokonanie Minotaura, potwora, pół człowieka, pół byka, który mieszkał w samym środku labiryntu zbudowanego przez Dedala, wybitnego architekta i artystę. Haczyk polegał na tym, że ten, kto wejdzie do labiryntu, nie mógł już z niego wyjść. Ale mimo to Ariadna była tak zakochana w Tezeuszu, że bardzo chciała z nim pójść. Powiedziała o tym Dedalowi. Ten wręczył jej kłębek nici. Powiedział jej po kolei instrukcję obsługi. Powiedział, że pierwszym krokiem będzie przywiązanie końca kłębka do otworu przy, przy wejściu do labiryntu. Następnie, kiedy Ariadna będzie szła wprost, kłębek sam będzie się odwijał, a na koniec, kiedy już pokonają Minotaura, spokojnie po nitce wrócą do wyjścia. Tak też zrobili. Jednak zanim wyszli, Ariadna zapytała, a właściwie zaproponowała Tezeuszowi, że jeśli ożeni się z nią i zabierze ją do swojego rodzinnego miasta, czyli Aten, to uratuje ich za pomocą tej nici. Tezeusz zgodził się. No więc wyruszyli w podróż do labiryntu. Szczęśliwie udało im się go pokonać i wrócić za pomocą nici. Zgodnie według umowy Tezeusz zabrał Ariadnę do swoich Aten, jednak było już późno, kiedy płynęli, więc zatrzymali się na bezludnej wyspie. Ariadna była zmęczona, więc zasnęła, a chciwy Tezeusz zostawił ją tam na pastwę losu. Można sobie tylko wyobrazić jej smutną twarz i łzy. Niestety tak to bywa. Jednak wszystko dobrze się skończyło, ponieważ jej samotność nie trwała długo. Niedługo po tym, jak ją zostawił, na wyspie zjawił się Dionizos, grecki bóg wina. Oczarowany pięknością dziewczyny oświadczył jej się i zaproponował przyjęcie na Olimp. Ariadna zgodziła się szczęśliwie i dobra, dobra, użyję tego słynnego i żyli długo i szczęśliwie. Z tego mitu wynika to powiedzenie, które ja na przykład czasami stosuję, nić Ariadny. Polegało ono na tym, że tłumaczy ono wyjście z trudnej sytuacji.